Witam wszystkich serdecznie w kolejnym meczu z Intel Extreme Masters World Championship, czyli Mistrzostwa Świata w StarCrafcie organizowanych przez firmę Intel. Odbywają się aktualnie w Niemczech i jak już zauważyliście, przeskoczyłem kawałek do prawie trzeciej minuty, żeby zobaczyć, co się stało, żeby nie zobaczyć, co się stało, a żeby oczywiście nie ucinać końcówki, bo to jest denerwujące, a wiem, że dużo osób nie lubi tych ostatnich 2-3 minut oglądać i nie wiedzą, jak mecz się kończy. Mecz odbywa się na mapie Shakuras Plateau pomiędzy WhiteRa, chociaż tu jest nick Duckloadra, tłumaczyłem to wielokrotnie, teraz tłumaczyć nie będę, oraz Tarson. Wytłumaczę w następnym meczu Tarson kontra WhiteRa, bo taki się odbędzie. Na pewno jeszcze jeden, gdyż jest to faza grupowa, gdzie się gra do dwóch wygranych i potem z następnym przeciwnikiem i tak dalej, i tak dalej, aż się wyłonią najlepsi zawodnicy. Teraz ogólnie rzecz biorąc nie będę już dużo mówił o tym wszystkim, o turnieju. Zobaczmy, co się dzieje, skoro i tak przeskoczyłem. Spawning location jeden obok drugiego, tak więc rush distance po rozwaleniu tych kamieni jest dosyć króciutki, dosyć malutki, bardzo mądrze jest ten pylon w tym miejscu postawiony przez WhiteRa, jest w stanie postawić tutaj swoje jednostki. Zwarpować i po prostu szybciej się przedostać, jak coś rozwalić te kamienie i jak to nie wyjdzie, a tak to uciekać. Natomiast Tarson, co nam Tarson stawia? Tarson aktualnie idzie w jednego Helionika, którym będzie chciał nawet nie tyle harasować przy bazę przeciwnika, co zobaczyć, co tutaj siedzi dokładnie, zobaczyć, co ma ciekawego WhiteRa. WhiteRa gra na niku Duckload, gdyż Duckload jest to firma, która go sponsoruje i no cóż, facet ma 30 lat, ma żonę, chyba 30 czy 28, ma żonę, gra w StarCrafta zawodowo, potrzebny mu jest sponsor, no nie ma przebacz. Shakuras Plateau, mapa, która wypadła już z map poola, co chyba wielokrotnie powtarzałem, z raz na pewno. <laughs> I zostanie za chwilę przypalony probe, nie ma szansy, żeby to przeżył. Jak widzimy, oj, nie udało się jednak zdjąć tego Heliona, czy da radę on wbiec, wjedzie? Chyba wygląda na to, że wjedzie, czy też nie wjedzie, nie wjedzie. Tarson próbuje się przedostać za barykadowane, bardzo dobrze to się przypilnował WhiteRa, nie pozwolił przeciwnikowi wjechać do środka. I ten Helion się nie opłacił, zabił tylko jednego probka, nie opłaciło się go w ogóle zrobić, trochę się tutaj pomęczył. No zawsze chciał, jakby udało się wjechać, by w 100% się opłacił, nawet jakby nic nie zabił. A w co idzie nasz ukraiński gracz, bo WhiteRa jest z Ukrainy, w 3 gate'y oraz Robotic i wczesną ekspansję. Ekspansja po trzech gatewayach jest bardzo popularna ostatnio wśród protosów, jest to uważane za bezpieczne, a tutaj u góry widzimy, że jest Cloaking Field. Jak jest Cloaking Field, to znaczy, że gdzieś jest, no oczywiście tu, gdzieś jest Starport. Jak jest Starport, to będzie i Banshee, skoro jest Cloaking Field.
Inne otwarcie niż przeciwko Zergowi, no oczywiście, że trzeba inaczej otwierać przeciwko Zergowi, przeciwko Idrze. Tarson szedł w czołgi oraz Marinesy. Wynik tamtych spotkań to było 2-1 dla Idry. Mecz numer 2 naprawdę świetny. Mecz numer 1 trochę Tarson się pogubił. W meczu numer 3 wydaje mi się, że trochę za bardzo zachłanny był, za szybko chciał skończyć walkę z przeciwnikiem. Oj, Banshee musiało się wycofać, ewakuować, zaraz będzie obserwer, a nawet dwa. I ten Cloakfield równie dobrze mógł być skasowany, bo dużo tej nie pomoże. Jest Siege Tank w drodze i Command Center będzie do przodu ekonomicznie przez pewien czas według mnie WhiteRa, jak oczywiście zacznie działać mu ta ekspansja, albo wyrówna się z przeciwnikiem. No gdyż ma dwie ekspansje, trochę jeszcze zajmie Polakowi, zanim ten Command Center przeleci, zmieni się w orbitala, czy wpierw zmieni się orbitala, a potem przeleci. Przyjrzyjmy się ilości jednostkom. Więcej harwesterów ma protoss, ale oczywiście terran ma muły, które szaleją i zbierają 300 minerałów. Tak, właśnie 300 minerałów te robociki zbierają, są bardzo, bardzo użyteczne. Banshee leci i sobie leci, tak samo jak leci sobie Observer. Obserwera nikt nie wypatrzy, no chyba że Tarson zauważy go dokładnie i w tym momencie da skana i wtedy Observer by padł, ale nie ma nawet na to energii, więc nie ma mocnych. To skoro mamy chwilę przestoju, powiem jeszcze coś o tym turnieju. Do wygrania jest 30 tysięcy dolarów za miejsce pierwsze, nie wiem jak tam kolejne. WhiteRa, gracz, który wygrał eliminacje europejskie, czyli został Intel Extreme Masters European Championship Winner. Tak, wygrał, nie pamiętam, ile on wtedy zarobił, 7 tysięcy dolarów. Zresztą to nie ma najmniejszego znaczenia. Zresztą tam się pomyliłem, strzeliłem totalną głupotę, że to było w sprzęcie, to było w gotówce. Oczywiście wypłacany jest w dolarach, nie w euro, co byłoby fajnie, co nie 30 tysięcy euro to jakieś 120 tysięcy złotych. Aktualnie, jak jeden z widzów mi napisał, kurs dolara to jest 2,8, czyli do wygrania tak gdzieś na oko 80 tysięcy dolarów. Cloakfield poszedł, czy zginie Sentry? Jedno zginęło, nie widać tutaj nigdzie żadnego obserwera, więc bardzo dobrze, coś tu się może jeszcze uda zrobić. Ja w międzyczasie dostałem SMS-a i czy coś ciekawego w nim jest napisanego, tego nie wiem, muszę to za chwilę sprawdzić. I już jestem z powrotem, bardzo, bardzo ważna rzecz, musiałem to sprawdzić. Za chwilę pylon padnie, czy też nie padnie? Padnie, chyba da radę paść. No i jeszcze jeden strzał daje Tarson, dał Tarson, posłuchał się mnie bardzo dobrze i rozwalił. Są dwa czołgi, trzy czołgi, z tego co nawet patrzę, jasne, one się tutaj przydadzą, rozwalą co trzeba. Te stalkery nie miałyby większych szans, jakby spróbował tutaj podbiec, zostałyby rozwalone i do sieczki by przyprawiły je jeszcze, amunicją przyprawiłyby je Marinesy.
Po zmierzeniu przez czołgi. I kolejny SMS, tym razem jednak go nie przeczytam, będę dalej dla Was nagrywał. Tak swoją drogą Netia zrobiła mi wielką przysługę, uruchomiła mi w końcu 20 megabitów na sekundę za taką samą cenę. Tak, to jest kryptoreklama. O, jak bardzo ładnie WhiteRa chciał zrobić tutaj wrzutkę. On jest znany z tego i to bardzo często robi właśnie wrzutki Warp Prismem w linię minerałów. Tarson wiedział o tym doskonale, świetnie się przygotował do tego i nawet chyba uda się tego Warp Prisma zdjąć. Jakby chciał wyrzucić te jednostki w tym miejscu, to właśnie te... O właśnie, świetna zagrywka ze strony Tarsona, uda się rozwalić, udało się rozwalić cały ten drop, za chwilę zostanie rozwalony. Wielka strata dla WhiteRa. Trochę minerałów poleciało, dobra zagrywka ze strony Tarsona, świetnie pilnował, świetnie stał, wiedział, do czego Ukrainiec jest zdolny. Tak w ogóle oglądałem ostatnio u Haskiego świetny mecz WhiteRa kontra Hack. Naprawdę warto coś takiego obejrzeć. Sam myślałem, żeby to skomentować, ale to byłoby po prostu nie fair, nie w porządku, jakbym widział ten mecz. Zobaczcie ilość straconych jednostek, 10%, nawet mniej niż 10% Tarson stracił tego, co stracił WhiteRa. 1/12, jeżeli chodzi o ilość, i force, i feedback ze strony High Templara nie pozostawił tej Banshee żadnych złudzeń na temat tego, kto wróci dzisiaj do domu. Kolejne High Templary, nie, tylko jeden High Templar. Zobaczmy właśnie ilość jednostek, ile ich tam jest. Jest 1, 2, 3 High Templary. W drodze jest Khaydarin Amulet. Piszcie petycję do Blizzarda, bracia Protosi, żeby nie zdejmowali tego amuletu, bo to będzie nie fair i nie w porządku, skoro inne rasy mają możliwość wykupienia dodatkowej energii, a Protoss nie będzie miał. Coś tu jeszcze próbuje, jest ten High Templar, będzie chciał coś zrobić, czy mu się to uda? Czy będzie Psionic Storm? Jest Psionic Storm. Ile jednostek zabił? 3 jednostki. Nie do końca się to w takim bądź razie opłacało, skoro tylko 3 jednostki zostały zabite, ale musi szybko go zdjąć Tarson, bo zaraz będzie energia na kolejny Storm. Dobrze tego przypilnował, na szczęście nie starczyło. 3 jednostki zginęły, stracił przy tym High Templara oraz stracił Warp Prism. No nie opłacało to się w ogóle. Nie wiem, o co chodzi z tym Banshee, on chce po prostu polatać, chciało pilnować, o to dokładnie chodziło. A ledwo się trzyma, ale powinna ta jednostka teraz wrócić i zostać naprawiona, do serwisu oddana. Jest Overseer, pilnuje, co się dzieje, a Tarson idzie chyba w ekonomiczną grę i czeka na ruch WhiteRa. Dwa razy drop nie wyszedł, wrzutka się nie udało, a pięknie tutaj pilnuje. Zobaczcie ekonomię, jak to wygląda. Mniej więcej, no trochę do przodu jest Tarson o 300 minerałów, ma mniej harvesterów, ale oczywiście ma muły. Musi jednak pomyśleć o ekspansji, gdyż jeżeli tego nie zrobi, to po prostu ekonomicznie przegra z WhiteRa. Nie powinien też pozwolić, żeby doszło do tak zwanego late game, do późnej gry, bo wtedy no, Protoss może mieć przewagę, jeżeli dobrze zagra tymi High Templarami. Rusza w tym momencie, czołgi są rozstawione, widzi ten obserwer dokładnie wszystko, co się dzieje. Doszło do podziału armii.
I będzie ekspansja stawiona. Tak, jest Command Center bardzo ciekawie ustawiony z boku, żeby przeciwnik nie widział dokładnie tutaj, co się dzieje. Dopiero po chwili przeleci na swoje miejsce, jak zostanie wybudowana idealnie. Czołgi stoją z tyłu, no to te czołgi powinny, nie czołgi. Te jednostki powinny uciekać jak najdalej od High Templarów, bo one mogą dużo krzywdy zrobić, mogą kuku i będą Marinesy płakały razem z morderami. Czołgi troszeczkę mniej, ciut lepiej się to wszystko wytrzymają. Kończą się minerały w głównej bazie, produkcja jak leci, jest kolos w drodze, jest +2, poziom drugi do ataku. Oj, bardzo dobra zagrywka ze strony Tarsona, nie zauważyłem tego. W ostatniej chwili pozbył się tych High Templarów, używając Helionów. Bardzo, bardzo dobra zagrywka. Ma jakieś ma tylko jednego High Templara w tym momencie WhiteRa, więc stracił minimum trójkę, tak? Stracił dokładnie trójkę. Szkoda, że nie może zobaczyć, ile on ma energii. Jesteś gdzieś tutaj, chłopie? Nie ma, więc zapewne stracił wszystkie High Templary, całą czwórkę, która tutaj była. Rusza w tym momencie Tarson, powinien jak najszybciej zaatakować, zanim jego przeciwnik będzie miał. Są Ghosty, jest jeden, drugi, jedno drugie EMP musi się wycofywać w tym momencie WhiteRa. Polak idzie do przodu, wycofał się troszeczkę, jeden High Templar postawił trochę szkód, zrobił cztery jednostki, zabił wredny. Jest Point Defense Drone, będzie zajmował ataki z tych Stalkerów bardzo dobrze, bardzo mądrze. Overseer pilnują, a w międzyczasie podział armii i chyba błąd trochę ze strony WhiteRa. Tak, to był błąd, że zaatakował tymi kolosami. Coś mu najwidoczniej nie idzie, bardzo dobrze rozgrywa to Tarson. Armia jest fajnie podzielona na trzy, mięsna jest podzielona na trzy części. Część rusza do ataku, żeby rozwalić bazę przeciwnika, a High Templary powinny gdzieś tutaj być. Te kolosy nie będą w stanie podejść nigdzie bliżej z tego względu, że o właśnie dlatego. Nie tyle High Templary, co armia właśnie ta, tylko High Templary mogą, nie High Templary, kolosy mogą próbować podchodzić i cokolwiek robić, bo widzicie świetne ustawienie tych czołgów. Jakakolwiek próba podejścia tutaj skończy się totalną miazgą. Przerzuca drogą powietrzną Tarson swoje jednostki. Fajnie to naprawdę rozgrywa, ale tu by się jednak przydało trochę więcej wikingów do obrony tych jednostek. Widzicie, co się dzieje? Czołgi świetnie rozstawione, świetnie tutaj bronią. Jest Point Defense Drone na zasadzie, gdyby te stalkery chciały zrobić blinka i cokolwiek podniszczyć. Bardzo dobra zagrywka ze strony Tarsona, bardzo mi się to podoba. Świetne wykorzystanie czołgów oraz jednostek naziemnych, jednostek oczywiście mięsnych. Coś gdzieś się tu działo, chyba tak. Tak, zobaczmy uzbrojenie. +2 do ataku, 1 do tarczy, jest coraz więcej wikingów. I próbuję tak nie dopuścić zły storm. No coś nie idzie chyba WhiteRa, ale też trzeba pamiętać, że bardzo dobrze to rozgrywa Polak. Rusza teraz do ataku, cofa się i cały czas ma nadzieję, że te czołgi rozwalą tą armię. Kolejny storm nieudany niestety.
Przydałoby się wlecieć tymi paroma jednostkami tu od tyłu, wtedy byłoby ciut może łatwiej, ale zobaczmy, dochód cały czas był, wielkość armii. Polak jest prawie na limicie już 191 do 72. Coś tu od tyłu próbował zrobić WhiteRa, ale nie powinien kombinować. Musi zaatakować, bo jeżeli zostanie odcięty od tej ekspansji, to będzie po zabawie. Jest eskadra wikingów, która będzie miała zadanie zestrzelić te kolosy. Point defense drone, point defense drone, nie ma point, ale świetnie, naprawdę świetnie to Tarson rozgrywa. Nie jest w stanie zaatakować WhiteRa, zobaczył z skanem dokładnie, co się dzieje, poszło EMP, rusza teraz do ataku, wszystkie jego jednostki, marudery ruszyły, jest dużo tych kolosów, ale wikingi zdejmują je w sposób piękny, cudowny. Point defense drone neutralizuje stalkery, nie są w stanie nic robić. Nie ma mocnych, żeby według mnie Polak tego nie wygrał. Świetna zagrywka, naprawdę świetnie to zrobił. Wielkość armii no stracił trochę, ale i tak, patrzcie, 150 do 84 nie podniesie się według mnie już WhiteRa w tym meczu, nie da rady. Dobra zagrywka, świetnie przyblokował tymi czołgami przeciwnika. Ja za chwilę będę zapewne musiał kończyć z tego względu. Jest jeszcze jeden Storm, ale jak widzicie, on aż tak wielkich szkód nie robi. Raptem jeden czołg nawet nie został zniszczony. Za chwilę szybko będę musiał kończyć, żeby się w limicie zmieścić. Dobra zagrywka, zobaczymy, czy wykombinuje coś WhiteRa, ale wątpię. Zobaczcie, jak wygląda jego limit, jego armia. Jednostki ma tylko dwa High Templary, jednego Stalkera i jednego Kolosa. Jest do tego jeden Zelot. Good game. Dobra, mecz numer 1 się zakończył wygraną Polaka. Bardzo ładną, bardzo fajnie to rozegrał. Nie pozwolił rozwinąć skrzydeł Ukraińcowi. Na razie, cześć.